Hello, Sien, w nowym vlogu. Słuchajcie, zaczynamy używać piekarnika. Będziemy piec kurczaka. Tylko muszę go przepalić, ponieważ o, światło już jest, to jest życie, ponieważ nie był używany nigdy. O! Chyba coś poszło. Czekajcie. O, jest! Jest życie. Dobra. Przepalamy.
To przepalić trzeba najpierw.
No chyba tak. Panowie mówią, że trzeba przepalić. Jak się przepala piekarnik? Mam go włączyć i co?
2 godziny, żeby pochodzić.
Gdzie? 2 godziny? Dobra, przepalamy go. No i teraz robimy test, kto szybciej. Idzie Pawełek z kurczakami. O, proszę. A ja kupiłam takie coś kupiłam do piekarnika. Idę, poczekaj.
Wejdzie na wysokość tam?
Tak.
Wyjdzie, wyjdzie.
Czekaj, tylko muszę to zdjąć. Łukaniu musi zostać kamerzystą moim, ponieważ mi jest potrzebne dwie ręce.
No proszę. Dwie ręce, co ja nimi kręcę. Ja tu Łukasz kamerzysta.
Tak. Bo ja muszę tak. Czekajcie, otworzyć. To.
No ale to chyba nie wkłada się tego. Samo to, ej.
Kotek samo to nie, bo giboczę. Giboczę się. Wiesz?
Nie będzie dotykać tej góry?
Nie wiem, jak to działa. Tak chyba. Nie wiem.
Mnie się wydaje, że samo to.
Samo to bez tego?
No, no. No.
Ale czekaj. Czy jest płomień? Chyba płomień mi zgasł. On wlazł. Poczekajcie. O, teraz się zapalił.
No,
A czemu ja jak wzięłam na szóstkę, to zgasł płomień? Na dwójce teraz jest.
nie wiem.
Teraz wezmę na czwórkę. Tu ja jestem, hello, w piekarniku. Kurczaki się pieką. A jak wezmę na szóstkę?
No na szóstkę trzeba. O, teraz się musiał mi płomień zgasić się. Dobra, słuchajcie, która godzina? Łukaszek, patrz.
18 równo.
O, równa 18. Zobaczcie. I godzinę czasu. Zobaczymy, czy się upieką. Pieczemy kurczaki. A teraz idziemy tam zobaczyć. 18 jest, zobaczymy, gdzie szybciej. Robimy test. Tu pokaż, Pawełek, co tu się dzieje.
Jest 18?
Jest.
Jest. I tu mamy tak.
Tu mamy kurczaki, ale one się będą gotować.
Na kadaku. No bardziej będą się dusić, tak.
Dusić, no. No dobra, czekamy, zobaczymy, które pierwsze. Zobaczymy, które pierwsze się zrobi.
Zobaczymy, gdzie będzie bardziej chrupiące.
Tak.
To wiadomo, że w piekarniku.
Bo chipsy przyszły. <laughs> Robimy kolację. Paweł, jak to było pierwsze, kura czy jajko?
Kura.
A czemu nie jajko?
Bo kura musi znieść pierw jajko.
I kogut jest jeszcze potrzebny. A tu kogutów? Co nie miara.
Mnogo.
<laughs> Siedzi i pilnuje kurczaków.
Paweł ten.
Ania, pokaż swoje kurczaki, zobaczymy. Komisja musi być. O, no powiem ci, że... No powiem ci, że się... Że idę sprawdzić u siebie. <laughs> O.
No.
Musicie otworzyć mi piekarnik, bo ja sobie nie dam rady.
Dobrze.
No weź te drzwi zablokuj, bo cię utną zaraz.
Nie, bo mi gaśnie płomień. O, kochana! Dobra, zamykaj.
Jest?
No, u nas jest przypieczona skórka.
Ale wiesz co? To ja może bym teraz przełożyła i dała do ciebie, żebyś mi go przypiekła.
Będzie chrupiące.
Że zamienimy?
Bo on... Może nie zamieniamy, tylko ja bym sobie tego mojego przy ten.
Czekaj, weź rękę.
Bo tam możesz dać na dół, czy tylko na górnej?
Nie, mam tylko jedną tą.
Aha, bo to jest wielorazowa?
Nie, jedna blaszka jest tylko.
A blaszka jest jedna.
No.
Aha, dobra, to nic, to dla ciebie jeden taki, jeden taki.
Kurna. Dwa różne byty, no. Ale możemy na końcu dać.
No bo wiesz co, ja go później go daję na grilla i go jeszcze na grillu.
No. A, ty go podpiekasz.
Wiesz, o co chodzi?
Aha.
Podpiekam go dla skórki.
No zobaczy, no słuchaj. Konkurs jest taki, że od A do Z każda robi sama.
A od A do Z.
No.
Dobrze, dobrze, kurde.
No, a ty już chciałaś mnie prześcignąć. <laughs> Mój jest taki pieczony, jak z rożna.
Jak można kurczę pieczone z
Tak.
Ale wiecie, że ja
wieczona.
A co ty tu robisz?
czasami bym zjadł
Mizerka.
Taką robicie mizerkę u siebie?
Tak. Ale któraś z kolei.
I co do tego jeszcze?
śmieta
Śmietana, pieprz, sól, cukier, no i powinien być ocet, ale nie mamy.
i troszkę octu.
A to nie kroicie w plasterki?
Nie.
Nie, u nas się trze na wiórki w mizerię. A czy na plasterki też, ale my wolimy wiórki.
Znaczy, też robią na plasterki. Czekaj, bo patrz, patrz.
Dziwne te nasze sąsiady. <laughs> Ania, no co nie wołasz? No pokaż tutaj szybko. Co robisz teraz?
I teraz sobie przysmażam skórkę, bo już są w środeczku, jak tutaj widać.
A, i teraz... No.
Już są odchodzące.
Tak.
Proszę bardzo, a teraz tak, takie sobie robimy chrupiące, ale zobaczymy.
I opiekamy z wierzchu teraz. Dobra, zobaczymy.
A może psy będą próbować?
I już smażę.
Czekamy. Teraz z piekarnika kurczaki. Pokaż, Pawełek.
Nie, bo źle włożyłaś to.
Tak?
No.
Nie, żebyście tego nie wylali tam.
Czekaj, no właśnie. No wiem, tylko wiesz co, mi to nie pasuje mi tutaj.
No to było stąd ten. Włącz, niech się na razie tak pieką. Potem będziemy myśleć, czy dobrze, czy źle.
A bo to się wykrzywiło samo, nie wiem.
No, wylejesz zaraz. Będzie.
Wykrzywiło się chyba, nie?
To nie wiem właśnie. Nie jestem teraz pewien, ci powiem.
Tak, ja stąd widzę, że to krzywe się zrobiło.
Bo to... Nie wiem, czy to powinno wyjść.
Kombinują, zaraz wyleją, czuję to. Sprawdzamy. Pawełek wyciąga. Kurna, ale jakie już zarumienione.
No pięknie.
Jakby się zawstydziły. Dawaj widelec, widelec. Masz, weź stąd.
Dźgaj!
Trzymaj. Nie, to dobra, to ty dźgaj. Ja będę kamerować. Ja, mięciutkie. Nasze już, Ajka. Ania, co u ciebie?
No, jesteśmy ready!
To idziemy teraz, będziemy komisyjnie sprawdzać, które lepsze. Dawaj to.
To czekaj, bo to trzeba wyjść ten.
No wyjść, przodem musisz wyjść. Ja ci kapcie nastawię, Pawełek.
Że trzeba będzie nowe dywaniki dawać.
Bo to gorące.
Poczekaj. Ja ci kapcie nastawię. Proszę.
Brunera.
No, idziemy. Tutaj. Uważaj, uważaj, Nikodem.
Nikoś, uważaj, bo gorące to jest.
Tu. No.
Kurde, no. No, to już
Pokaż, Ania, twoje. Dawaj.
To psy powinny próbować.
dajemy.
Ale
No właśnie.
Ta, no na pewno.
Dometic się nie popisał, bo...
Chciałem powiedzieć, że to też są twoje, ale to...
<laughs> Twoje żółte, jakby żółtaczki dostały.
Bo blacha.
No, inne przyprawy.
No.
Tak.
Przecież to samo było.
Cicho.
Pawełek, nie zdradzaj tajemnic scenariusza.
A mamy placki ziemniaczane jeszcze, patrz.
No.
I placki się smażą.
Dorzuć tu placki, pokaż, że my mamy z plackami.
Ale jeszcze są nie gotowe.
Że wasze kurczaki nóżki same placki zrobiły.
Tak.
No i teraz widać, słuchajcie, że to jest z piekarnika, bo jest
A co się Dometic? Widać,
Tak, widać,
Tak,
przypieczone, nie?
tak.
tak.
A to na ten. No dobra, teraz trzeba spróbować zobaczyć, jak jest w smaku, nie?
To w sztuczce bierzemy?
Wy dziewczyny.
Komisyjnie.
Ciocia, Edzia.
Komisyjnie, to ty musisz spróbować też.
Dzieci niech jedzą. Nie, ja to nie.
Czemu nie?
No jak to nie, bo przecież ona nie jest ten, przecież
Łukasz, chodź próbować.
No.
ona jest w konkursie.
Jak ja mogę być? To będzie jak?
A kto testuje?
No
No,
No dzieci niech testują.
dzieci, dzieci, dzieci.
No nie, to dajcie Edzie.
obcy. Rodką.
Chodź, Edzia.
Edzia i Zbyszek.
Aga, chodź testować.
Ktoś musi testować. No ja to jestem, wiesz.
Paweł, ty testuj.
Paweł niech testuje.
No, Paweł niech testuje, bo on
Ale Paweł pomagał mnie, więc też może być nieobiektywny.
No właśnie.
nie poznawa, nie
Ja mogę się napić.
No.
Ja mogę.
To Nikoś niech testuje.
Proszę.
Daj mu widelczyk.
Powiem już tak.
Proszę, Nikoś.
Nóżki mamy są najlepsze.
Tylko uważaj, bo gorące.
Na razie, ale zobaczymy.
No, ale jeszcze nie próbowałaś moich.
Poproś widelec. Poproszę widelec.
Ja też chcę spróbować.
To mam taki do tego, do przewracania placków.
Ja też próbuję.
Chcecie jak robić? Na grillu?
No to dajesz, to dajemy to.
Nie! O, tak, tak.
Ja też próbuję i musimy się zgodzić z
Nie.
To wszyscy to później pozjadać trzeba.
Nikodemem.
No.
To
Tylko teraz tak.
Konsystencję nawet zobaczyć.
poproszę nóżkę cioci.
Tylko teraz tak, Ania.
Poproszę nóżkę cioci.
Bo nie wiem.
Teraz Nina próbuje.
Jeszcze ja.
Co dajemy normalnie na to i myjemy jutro?
Tak, zamoczymy to w...
Dobra, no to dawaj. To jest
No.
Teraz ja.
kurczaka,
Tutaj skórę sprawdzimy.
No, skórę sprawdźcie.
Ale właśnie, skórę.
No Iga teraz. Iga niech teraz spróbuje.
Jeszcze skórę, czekaj, jeszcze mogę sprawdzić.
Nie
Nie no, w sensie, że robicie sobie.
Skóra, dobra.
Dobra, to teraz tą nóżkę i próbujcie w trójkę.
Sobie obywatelu.
No,
To wiesz sobie,
Nie.
widelcem.
to sobie, wiesz.
Musisz dać to, daj to na górę tak.
No.
Żebym ja to mógł przymknąć.
Co ty zjadłaś?
To no,
Całe?
No.
Nie, jeszcze nie.
ja to zaraz będę wszystko
Ty, fajne to jest, kupiłam, że tłuszcz nie wylatuje, nie?
Tak.
Tak, super, bo to nie
Dokładnie.
Też chyba w Action.
zabrudzi ci się.
Kurna, ja lubię ten sklep. No, patrz, w ogóle tłuszcz nie przeleciał.
No gorące. Trzeba uważać, bo gorące.
No.
Fajne.
Właśnie specjalnie na kurczaki, których nie wzięłam.
Nie trzeba myć, nie?
<laughs> Kupiłam.
Trzeba chwilę poczekać, bo gorące.
Bo gorące, no, bo z piekarnika, no to wiecie.
Nie, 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 nie.
Mniejsze.
Nie.
Nawet taka, powiem ci, nie mała.
Nie. Tak.
No.
Tak zjedz, no.
Ale co, że ten papier?
Daj.
Tak, zobacz, nic nie przeciekło. No i co?
O, fajne. O, jeszcze ja.
Ja.
Fajne krzesło.
Lepsza?
Przepraszam, mamo, ale z piekarnika są lepsze.
No ale ja nie mam
Nic przeciwko, kochanie.
No słuchajcie, to jest opinia naprawdę.
To jest wygodne.
Tak.
Profesjonalistów.
Iga, zwróć uwagę na to, że ten piekarnik montowałem ja.
Głodomoru.
O, to pewnie dlatego takie dobre te kurczaki są.
<laughs> Dlatego takie dobre kurczaki są, tak.
Ale popatrz, różnią się, nie? Kolorem.
Tak, ale różnią się, no bo te są przypieczone całe, nie?
Ciocia, przepraszam.
Do testowania.
Ale piekarnik wygrał.
Piekarnik wygrał.
A ja ogłaszam.
Trzeba tata zamontować piekarnik teraz w nowym samochodzie.
W flagowym będzie.
No.
Było jedno dziecko, teraz idzie drugie.
A ja ogłaszam remis, że mięsko jest dobre.
Ania teraz.
Teraz Ania, jeszcze Ania.
No bo to jest...
A skóra jest dobra tu.
Tak, właśnie tak, no, no.
Czyli remis.
Ania
Daj Ani
Jeszcze, dajcie
No.
tutaj.
jeszcze Ani.
Gratuluję, gratuluję, gratuluję.
Chodź, Ania, z tej strony. Jeszcze Ania, jeszcze Ania.
Jeszcze Ania.
Z tej
Ania,
Ania, musisz tam iść z tamtej strony, bo cię nie dopuszczą.
strony chodź. Nikoś, czekaj, Ania skoczy.
No, Ania, próbuj jedno i drugie.
Tak, bardzo proszę.
Próbuj jednego i
który jest lepszy?
Milenka, co
drugiego.
No.
jesz? Ej, Nina.
Urwać.
A myjemy coś?
No jedzcie,
Masz.
Bierz kurczaka i ten, i tu placki Ania przysmaży.
bierzcie talerze, jedzcie. Tak, tak. Tak.
Trochę to potrwa, ale...
No, potrwa, bo... Mogę tutaj usiąść
Milenko?
I teraz tego drugiego.
zjeść obiad? Były chrupkie.
Którego kurczaczka chcesz?
Ja będę chciała placki. Nie, nie, bo to jest kurczaka.
Ale kurczaka którego chcesz?
Nie chcę kurczaka.
Chcesz, chcesz.
Nie. Czy skóra?
Uwierz mi, że chcesz.
Nie chcę. U cioci bardzo jest taki chrupki tutaj. To jest jak normalnie.
O.
Ten jest bardziej taki... Nie, ten jest bardziej taki soczysty, a ten jest taki bardziej suchy, ale oba są dobre.
No właśnie, ale to jest prawidłowa opinia, bo w piekarniku lekko wysycha, a u ciebie było takie podduszone, no.
Tak. Podduszone, więc jest taki bardziej mokry,
No, bardzo dobra opinia.
Dobra, i tak zje.
tak.
W każdym razie pewnie wszystko zjecie, więc nie ma co wybrzydzać.
Smacznego.
<laughs> Smacznego.
Smacznej.
Wszystko dobre!
No. Piekarnik się sprawdził.
Łukaniu, jednak zostajesz.
Łukaniu, będziemy teraz piec kurczaki i ciasta.
Bardzo się cieszę.
Ty będziesz to piekł.
A nie.
<laughs>
A w przyczepie macie piekarnik?
Nie, właśnie nie. Tutaj sobie wzięliśmy, ale brakowało mi w przyczepie piekarnika. Wyłączyłeś? Wyłączyłeś?
No i co? Zdaję egzamin.
Zdaję egzamin na plus.
A w środku, a Paweł w środku się zrobił?
Gasimy to. Zobaczcie, poczuły kurczaka pieczonego w piekarniku i od razu przyszły.
Barany idą.
Barany.
Przyjaciel!
Chować jedzenie. Idą zeżreć tam jedzenie.
Nam w Albanii koń taki dziki przyszedł i arbuza zjadł całego.
Ale jakie one są słuchane, nie?
No.
Ale zobacz, jakie pieski ładne tam.
Ale kozy też są, kozy. Jest biała i czarna koza.
Dawaj go tu patrzę, dawaj.
Ale piękne. Me.
Patrz, ale jak można
No, mówiłam, biała i czarna koza leci jeszcze. Pies pasterski.
Popatrz, te psy tam.
Tu jest pies jeden, a gdzie drugi?
No tam dwa są, popatrz, jeden jest z samego tyłu, a jeden się nawet...
A, widzę, no, widzę, pilnują, no.
Ale pięknie.
Jezu, idzie koza do nas. Koziczko!
Koza!
Me!
Kozuncia! <laughs> Kozunia!
Me! Me!
Ja nie mogę.
Nagrywamy.
Me! Kozyczko, kosku, kusko! Chodź! Kuska! Me! Me! Chodź, kuska! Te to dwa to barany to mogły nas pogonić, słuchajcie.
Ale patrz, jaki tam mały. Niko, patrz, jaki mały bałwanek tam jest. Milena!
Nie biegnijcie! Bo mi...
Milena, twoi koledzy!
Idziemy, nie nagrywamy tej tragedii, jak będą barany ścigać dzieci. <laughs> Siemaneczko z rana. Herbatkę Łukanio robi z miodkiem, proszę.
Ale dobry.
Dobry. Słuchajcie, dzisiaj jest 9. dzień naszej podróży i my ostatni dzień spędzamy razem ze wszystkimi. Właśnie szykujemy się do wspólnej jajecznicy pożegnalnej. Pawełek już kroi kiełbaskę. Wszyscy się szykują, zaraz ja też wynoszę jaja i boczek. I będziemy robić. No i dzisiaj już razem jedziemy do granicy polskiej, a później się już będziemy rozdzielać. Ale my z Łukaniem jeszcze sobie zrobimy tą trasę na pół, nie? Bo my mamy dalej niż tutaj nasi znajomi z Bielska.
Aha.
Więc furgon i przyjaciele jadą do domu i Bandi jedzie do domu. Słuchajcie, piekarnik sztos, widzieliście sami. Rewelacja.
Różnica jest tylko taka, że mój kurczak był chrupiący, a Ani nie, no bo ona go dusiła trochę. A dwa, słuchajcie, że ja przy tym nic nie musiałam robić. Wsadziłam do piekarnika i on się piekł. A Ania musiała jednak przewracać go i potem go jeszcze na grilla włożyć, żeby mógł być przypieczony. Także super, super nam się sprawdza i nie jest wcale taki mały, jak mi się wydawało, że jest. <laughs> Prawda, Łukaniu?
Wszyscy poszli już spać. No.
Wszyscy dopiero wstali, no.
A, wstali.
No, także ja biorę się, wyciągam jajecznicę. O, proszę, dzieciaki też już są. Dobra, idę wynieść jajka, idę się jeszcze myć. Jajeczka. I boczuś. Oj, jajka by mi wypadły. Zapomniałam, że to przy podłodze. My mamy grilla, no. Proszę, panowie już zaczęli kucharzyć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę bardzo. Boczuk ja mam już pokrojone mam. Ja na łatwiznę idę. <laughs> Jajów mamy tyle. Uuu, wszyscy się najemy.
To są od tego koguta.
Tak.
Wiecie którego, co sępy płoszyliśmy.
<laughs>
<laughs>
No.
Paweł, kiełbaska tutaj uciekła.
Hej!
Z masełkiem?
Wbijasz, Pawełek, jajeczka?
Zaraz będziemy bić do miseczki.
Do wspólnej miseczki, bo tych jajek trochę jest. Kto liczył jajka? Ile jest? 31. A.
Kurniki, no to wiesz, ja to widziałem cały czas z góry, tu.
Zaczynamy produkcję. Proszę.
Wchodzę kurwa na taki podest, a na te miałeś kabinę, pół
Ja wyłączę to na
Bez brzydkich słów, proszę.
miejsca. Takie kurwa wgnioty dwie takie szerokie, ja bym normalnie kolanem nacisnął, ale to wiesz, takie kątnięcia.
O, ja mówię proszę, a tu... <laughs>
Okazało się, że jak stał na lorze, to lorą.
Liczysz?
Nie, no jak? A to ile mamy? Pół na pół? Nie, dzieciom chyba mniej, nie?
Mówię, co tu robi, no.
Dzieciaki mają tą z boczkiem i z cebulką.
Nas jest 4.
Ale ciocia Ksymenka się dołącza.
I ja, bo ja jestem do dzieci.
Nas to 5 wbijcie tutaj, albo nawet
No.
5?
6.
Nie, no do tego nie.
5 jajek?
6.
Za mało.
Wszystko to trzeba. Ile 37 to trzeba na pół.
Wszystko zjadamy, no.
W 16 roku dostaliśmy na...
Po 18.
No najwyżej my dojemy resztę ich, nie?
Dokładnie.
No.
Po 18 jaj.
Proszę bardzo, zaczynamy. Start. Jaja idą na patelnię. Najpierw do nas, bo tylko co zostanie, to dla dzieci. Jak nic nie zostanie, to nic nie będą jedły.
O ty ciocia.
A teraz bijemy tutaj.
W samolocie też tak jest, że matka najpierw sobie tlen daje, a potem dzieciom. Tak samo jest z jajkami. My musimy zjeść, żeby mieć siłę, żeby was nosić, a jak coś zostanie, to wy też zostaniecie, nie bójcie się.
Jajka nie wchodzą.
<laughs> No.
Nie potrzebuję.
Nie, jajek to u nas jajek dostatek jest.
Czyli to jest...
Ja zniosłam rano 6.
Czyli to jest kolejny wyścig.
Tak było słychać.
Lepszy.
6 razy.
Ciocia, czyli to jest kolejna bitwa, kto ma lepszą jajecznicę, tak?
Nie, no nie, bo teraz to są dwie inne, słuchajcie.
Ale ty próbujesz, bo ty jesz obydwie.
Ja od tego próbowania to 100 kilo ważę.
I to za jajka są.
Swojskie.
Ty bez żółtka, a nie jest żółtko.
Nie jest.
Dobrze, że chyba tutaj jest kurczak.
Wszyscy czekają niecierpliwie. Dobra, teraz dla dzieci. Ale wyłączone jest, słuchajcie.
Tak, tak, wiemy.
No.
Trzeba pierw wymieszać.
A, dobra, no tak, i potem podłączymy. Dzieciaki mieszają.
Trzeba zrobić też żółtka. Ucieka.
To potrwa.
Potrwa, tak. Dobra, może w poniedziałek zdążymy do roboty. Proszę bardzo. Wszyscy już jedzą.
To już wyłączone chyba. A tu? Dla ciebie?
Ja tamtą z cebulką.
To kto jeszcze?
Symenka z Łukaszem.
Możesz no, dołożyć tutaj.
Ale z cebulką.
Może być, wszystko mi jest, nam to jest wszystko jedno. No.
Łukaszowi ja dołożymy mu później.
Tu jest mój talerz.
No już gotowa jest. Smacznego.
Smacznego wszystkim. Gotowa i
Zbieramy się, dzieciaki lecą. No, śmiecie na stacji musimy wynieść.
Iga!
Zbieramy się wszyscy.
Zostajecie?
I jedziemy ku domowi już w tej chwili. O tak. Nie mogę tego zamknąć. A, guzikiem, to jest. Wszystko wyłączone? Wyłączone. Wszystko wyłączone. Już wiem, jak jest włączone. To się podświetla na zielono. A jak nie podświetla się, to jest wyłączone. 4 maj, 9:56. Wyruszamy ku domowi. My, kochani, na Budapeszt się kierujemy, na Węgry.
Budapeszty.
No. Już niedługo chyba mamy do granicy.
Niecałą godzinkę.
I za nami furgon dla ciebie. Przed nami zresztą też. Paweł hamuje. A, bo wyprzedzamy. Zmieniamy pas na lewy. No i dojeżdżamy do przejścia granicznego.
Dowód, gdzie masz?
Kotek, dowód ja mam zawsze przy sobie.
License.
Tak.
ID license.
Jest, słuchajcie, 12, bo ja wam pokazałam godzinę 10 strumy, która się nie przestawiła wedle czasu rumuńskiego, więc jak mamy rumuńską 13, to mamy 12.
A, to zaraz się zmieni na 12.
Tak, zaraz się zmieni na 12, bo wyjeżdżamy z Rumunii, także czas nam wróci do normy. No i jesteśmy o 12 dojechaliśmy, czyli 2 godzinki nam zeszło do granicy rumuńsko-węgierskiej.
Nie zdążyłaś.
Kurna, nie zdążyłam, ale zobaczcie, jest 12 już 08.
A dobra, tutaj niech przeleci do nas, bo
Pokazało mi się na wyświetlaczu nowa strefa czasu. Zanim włączyłam kamerę, to poleciało. No trudno się mówi. Ale jeszcze mamy rumuński czas tu.
nie ma kolejki.
A tu już mamy tu. No. Pusta granica.
To zjeżdżaj na drugi pas, bo tam... Czekaj, bo tu jest... Nie ma znaczenia.
Nie ma znaczenia. Szybciutko. Pan tylko zajrzał, kazał otworzyć. Zajrzał. Jedziemy. Stoimy tutaj będziemy czekać na resztę naszej drużyny. A zobaczcie w drugą stronę, jaka kolejka. Nas się pytają, alkohol, narkotyki, a mówimy nie, my mamy swoje. <laughs> I dalej, przez Węgry, teraz na Słowację. Już skręciliśmy w stronę Koszyc na Słowację. Także już jesteśmy na prostej drodze.
A ty taka Ksenka niepogodna jesteś jakoś.
Zdrzemnęłam się lekko.
A,
No i za 9 km robimy przystanek, bo tacy jesteśmy.
przymułkę złapałaś.
No,
Ja nie, ja jestem w drugą stronę.
Tak? Nie, to ja jestem przymulona.
No jeszcze jak pojedziesz na papierosa, się zatrzymam.
I jesteśmy na Słowacji, coraz bliżej domu. Ale tu zostajemy, teraz zatrzymujemy się na obiadek, na zupkę jakąś po całym dniu, bo już jest, słuchajcie, 15:20, czyli 14:20 rumuńskiego czasu, bo taki wam pokazywałam. I czas na obiadek, więc się zatrzymamy na obiadku i potem ruszymy dalej. Jedni już jadą do domku, bo mają bliziutko, a drudzy jeszcze zostają z nami na dzikuska. Zobaczymy, jak nam to... Zobaczymy, jak nam ta miejscówka wyjdzie tym razem. Ale jest widno, więc wyjdzie nam dużo lepiej niż wtedy, nie? Po ciemku.
No.
No i pamiętajcie, że jak
Chociaż nie sądzę, że nam wyszło tam to źle.
Nie, no wyszło nam bardzo dobrze. Na szczęście z samochodem się nic nie stało, nie porysowaliśmy ani nic, ani się nie zakopaliśmy na polu, ale pamiętajcie, że jak sprawdzacie sobie miejscówki na Camp4You, to też jeszcze sprawdzajcie, czy one są nadal dostępne, bo my teraz byliśmy w Rumunii, pojechaliśmy na jedną miejscówkę i ona już była niedostępna. Musieliśmy się przenieść, więc to też trzeba zwracać uwagę. No i w goglach jak szukamy przez GPS-a, to też oglądajmy go dookoła, żeby się nie wkręcić w taką drogę, jaką my się wkręciliśmy, bo może być problem. Także jedziemy teraz coś zjeść. My już uciekamy, mnie to słońce razi. Trzymajcie się, pa, dzięki.
Cześć Łukaszek, cześć! <laughs> Ja zostaję na Słowacji. Idziemy, pa!
Dziękujemy za wyjazd.
Dziękujemy i my, pa, pa.
Co złego to nie my.
I my też nie. <laughs> Pa! Lecimy.
Pamiętaj, że za mną nie jedziesz już teraz.
O, właśnie, Piotrek, żebyśmy się nie pomylili, za tobą nie pojechali. <laughs> Już się tutaj, słuchajcie, rozłączamy. Ja zwijam schodek. I my lecimy na postój, bo mam jeszcze trochę godzin. A oni już prosto do domku.
Daj mi swój telefon.
Także, kochani, kończę tego vloga. Trzymajcie się i widzimy się w następnym. Pa, buźka. No zobaczcie, trzy kamperki odjeżdżają. Pawełek najpierw jedzie i my za Pawełkiem, bo Pawełek z nami jedzie jeszcze na jeden nocleg. Pa, pa.
Jeszcze będziemy sem rygać na ulicy.
Jeszcze się żegnamy, jeszcze sobie machamy z samochodu. Także teraz dopiero kończymy teraz vloga i zapraszamy do następnego. Trzymajcie się, papa. Pa.